Annunzio vobis gaudium magnum. Habemus Papam!
Ofiarowanie Jezusa w świątyni zapowiada współpracę niewiasty w odkupieniu. Katecheza świętego Jana Pawła II wygłoszona 8 stycznia 1997 roku. Słowa starca Symeona zapowiadające Maryi jej uczestnictwo w zbawczej misji Mesjasza ukazują rolę niewiasty w tajemnicy odkupienia. Istotnie, Maryja nie jest tylko osobą indywidualną, lecz również córą Syjonu, nową niewiastą, która stoi u boku Odkupiciela, by dzielić z nim mękę i rodzić w duchu synów Bożych. Rzeczywistość tę wyraża znany obraz przedstawiający serce Maryi przebite siedmioma mieczami. Wizja ta ukazuje głęboki związek pomiędzy matką, utożsamianą z córą Syjonu i Kościołem, a bolesnym przeznaczeniem wcielonego Słowa. Ofiarując dopiero co otrzymanego od Boga Syna i poświęcając go zbawczej misji, Maria oddaje tej misji również samą siebie. Chodzi o gest wewnętrznego współudziału, który jest nie tylko wynikiem naturalnego macierzyńskiego uczucia, lecz przede wszystkim jest przyzwoleniem nowej niewiasty na odkupieńcze dzieło Chrystusa. W swoim wystąpieniu Symeon wskazuje na cel ofiary Jezusa i cierpienia Maryi. Stanie się to, aby na jaw wyszły zamysły serc wielu. Jezus, znak, któremu sprzeciwiać się będą, ten Jezus, który włączy matkę w swe cierpienie, spowoduje, iż ludzie zajmą stanowisko wobec Niego i skłoni ich do podjęcia podstawowej decyzji. On bowiem przeznaczony jest na upadek i na powstanie wielu w Izraelu. Maria złączona jest więc ze swym boskim Synem w tym sprzeciwie, w perspektywie dzieła zbawienia. Istnieje z pewnością ryzyko upadku dla tych, którzy odrzucają Chrystusa. Ale wspaniałym owocem odkupienia jest zmartwychwstanie wielu.
Już sama ta zapowiedź budzi wielką nadzieję w sercach, jest bowiem świadectwem owoców ofiary. Roztaczając przed dziewicą, zanim dokona się rytualne ofiarowanie, powyższe perspektywy zbawienia, Symeon wydaje się sugerować Maryi, by zdobyła się na ten gest i tym samym przyczyniła się do odkupienia ludzkości. Faktycznie nie rozmawia on z Józefem ani o Józefie. Jego słowa skierowane są do Maryi, którą łączy z przeznaczeniem syna. Chronologiczne pierwszeństwo gestu Maryi nie przesłania prymatu Jezusa. Określając rolę Maryi w ekonomii zbawienia, Drugi Sobór Watykański przypomina, że ona całkowicie poświęciła samą siebie, osobie i dziełu Syna swego, pod jego zwierzchnictwem i wespół z nim, służąc tajemnicy odkupienia. Poprzez ofiarowanie Jezusa w świątyni Maryja służy tajemnicy odkupienia pod zwierzchnictwem Chrystusa i wraz z Nim. On bowiem jest protagonistą zbawienia, który musi być wykupiony przez rytualną ofiarę. Maryja złączona jest z ofiarą Syna poprzez miecz, który przeszyje jej duszę. Pierwszeństwo Jezusa nie przekreśla, lecz podtrzymuje i domaga się specyficznej i nie dającej się zastąpić roli kobiety. Włączając matkę we własną ofiarę, Chrystus pragnie odsłonić jej głęboko ludzkie korzenie i ukazuje antycypację kapłańskiej ofiary krzyża. Boski zamiar powierzenia kobiecie specyficznego udziału w dziele odkupienia uświadamia fakt, że proroctwo Symeona skierowane jest tylko do Maryi, choć również Józef uczestniczy w obrzędzie ofiarnym. Końcowy epizod ofiarowania Jezusa w świątyni wydaje się potwierdzać znaczenie i wartość obecności kobiety w ekonomii zbawienia. Zakończeniem tych szczególnych wydarzeń, w których Stary Testament niejako łączy się z Nowym, jest spotkanie z kobietą Anną. Podobnie jak Symeon, kobieta ta nie odgrywa ważnej roli społecznej w narodzie wybranym, ale jej życie wydaje się posiadać wielką wartość w oczach Bożych. Święty Łukasz nazywa ją prorokinią, prawdopodobnie dlatego, iż wielu zasięgało u niej rady, ze względu na jej dar rozeznawania oraz ze względu na jej świątobliwe życie, jakie prowadziła pod natchnieniem Ducha Pańskiego. Anna jest w podeszłym wieku, ma 84 lata i jest wdową od wielu lat. Całkowicie oddana Panu, nie rozstawała się ze świątynią, służąc Bogu w postach i modlitwach dniem i nocą. Reprezentuje ona tych wszystkich, którzy głęboko przeżywali oczekiwanie na Mesjasza i teraz potrafią w radosnym uniesieniu przyjąć spełnienie się obietnicy.
Ewangelista podaje, że przyszedłszy w tej właśnie chwili, sławiła Boga. Ponieważ przebywała zwykle w świątyni, z większym prawdopodobieństwem niż Symeon mogła spotkać Jezusa u schyłku swego życia, poświęconego Panu i ubogaconego słuchaniem słowa oraz modlitwą. U początków dzieła odkupienia postać prorokini Anny symbolizuje wszystkie kobiety, które dzięki świętości życia i modlitewnemu oczekiwaniu gotowe są do przyjęcia Chrystusa i do wysławiania Boga każdego dnia za wszystkie wspaniałe dzieła, jakich dokonuje Jego odwieczne miłosierdzie. Wybrani przez Boga na spotkanie z dziecięciem, Symeon i Anna głęboko przeżywają ten dar. Podzielają radość Maryi i Józefa z obecności Jezusa i promieniują tą radością w swym środowisku. Zwłaszcza Anna wykazuje wspaniałą gorliwość w opowiadaniu o Jezusie, dając w ten sposób świadectwo swej prostej i szczerej wiary. Wiary, która przygotowuje innych do przyjęcia Mesjasza w swym życiu. Słowa Łukasza. Mówiła o nim wszystkim, którzy oczekiwali wyzwolenia Jerozolimy. Są jakby potwierdzeniem uznania w niej symbolu kobiet, które poświęcając się szerzeniu Ewangelii, budzą i ożywiają nadzieję zbawienia.
Ojcze nasz, w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas ode złego.